Jean Tarrou jest bohaterem powieści Alberta Camus Dżuma. O jego losach dowiadujemy się stopniowo. Nikt nie wiedział, skąd i w jakim celu przyjechał do Oranu. Sprowadził się do Oranu na kilka tygodni wcześniej i zamieszkał w wielkim hotelu w centrum miasta. Widocznie był dość zamożny, by żyć ze swych dochodów. Rieux opisywał go jako młodego mężczyznę o ciężkiej sylwetce, o twarzy masywnej i porytej, zamkniętej szerokimi brwiami. Był osobą towarzyską, więc nie miał problemu z zaskarbieniem sobie sympatii mieszkańców Oranu. Dobroduszny, zawsze uśmiechnięty, wyglądał na przyjaciela wszystkich normalnych rozrywek, nie będąc ich niewolnikiem. Spotykano go we wszystkich miejscach publicznych. Od początku wiosny zjawiał się często na plażach, pływając dużo i z widoczną przyjemnością. Tarrou zaprzyjaźnił się z doktorem Rieux. Podczas jednej z rozmów wyjawił mu swoją przeszłość. Pochodził z zamożnej rodziny, jego ojciec był zastępcą prokuratora generalnego. Jak wspominał Tarrou, ojciec miał niesłychaną pamięć, znał cały rozkład pociągów. Chłopca bardzo to bawiło, a zarazem imponowała mu niesamowita pamięć ojca. Pewnego razu mały Tarrou uczestniczył w rozprawie, na której jego ojciec doprowadził do skazania winnego na karę śmierci. Odtąd chłopiec zrozumiał, że ojciec robił to już wielokrotnie. Stwierdziłem z zawrotami głowy, że mój ojciec wiele razy był obecny przy morderstwach. Jean Tarrou postanowił więc uciec z domu. Nazajutrz, kiedy wrócił, mnie już nie było. Powiedzmy od razu, że ojciec kazał mnie szukać, że przyszedłem do niego, że nic nie wyjaśniając powiedziałem mu spokojnie, iż zabiję się, jeśli mnie zmusi do powrotu. Po pewnym czasie zacząłem przychodzić regularnie do matki. Tarrou był pacyfistą i przeciwnikiem kary śmierci. Mam wstręt do wyroków śmierci. Nie zgodzę się nigdy na ani jedną rację usprawiedliwiającą tą ohydną rzeźnię. Jego celem było odnalezienie spokoju. Jedyna rzecz, która mnie interesuje, to znaleźć spokój wewnętrzny. Postanowiłem stawać po stronie ofiar w każdej okazji. Pośród ofiar mogę przynajmniej szukać spokoju. Tarrou chciałby osiągnąć świętość. Krótko mówiąc, chciałbym wiedzieć, jak stać się świętym. Tylko to mnie interesuje. Za dżumę uważa nie tylko chorobę, ale całe zło świata. Tak, nadal czuję wstyd. Wiem już, że wszyscy żyjemy w dżumie i straciłem spokój. Nie chciałem być zadżumionym. Tylko tyle. Sądziłem, że społeczeństwo, w którym żyję, opiera się na karze śmierci i że walcząc przeciw niemu, zwalczam morderstwo. Powiadam tylko, że są na tej ziemi zarazy i ofiary i że trzeba, o ile to możliwe, nie zgodzić się na udział w zarazie. Postanowił, że w swym życiu za wszelką cenę będzie walczył ze śmiercią.
Uczestniczył w różnych wojnach, zaangażował się politycznie. Był przeciwnikiem zabijania i uważał, że ludzi ogarnął szał mordowania i nie mogą postępować inaczej. Sądził, że każdy człowiek nosi w sobie dżumę. Zwątpił jednak w sens swojej działalności. Dowiedziałem się, że pośrednio kładłem swój podpis pod śmiercią tysięcy ludzi, że nawet tę śmierć powodowałem, uważając za słuszne czyny i zasady, które ją nieuchronnie sprowadzały. Od dawna już czuję wstyd, śmiertelny wstyd, że i ja z kolei, choć z daleka, choć działający w dobrej woli, byłem mordercą. Po wybuchu epidemii w Oranie wziął się do działania i zorganizował oddziały sanitarne. Z poświęceniem oddawał się pracy na rzecz chorych. Trzeba walczyć w taki czy inny sposób i nie padać na kolana. Cała rzecz polegała na tym, by nie pozwolić umrzeć i zaznać ostatecznej rozłąki możliwie wielkiej liczbie ludzi. Tarrou był honorowy. Nie miałem ochoty umrzeć i będę walczył, ale jeśli partia przegrana, chcę przyzwoicie skończyć. Uważał, że miłość jest bardzo ważna. Oczywiście człowiek powinien bić się w obronie ofiar, ale jeśli przestanie kochać, cóż z tego, że się bije. W końcowym etapie epidemii, tuż przed jej końcem, sam zachorował na dżumę i zmarł.